No więc tak. Okoń zeżarł chyba cztery robale. Siedzi sobie tam za butelką od piwa. Odpoczywa po posiłku. Dlatego daliśmy mu, znaczy tam daliśmy mu robale, żeby, spaghetti, żeby się nażarł, bo tutaj mamy jeszcze szczupaka. O. Nie? Siedzi sobie szczupak, cicho, spokojnie, jak to szczupak. Przy kamyczku. I sądząc po jego bebechu, to chyba już prawie, prawie strawił tą wzdręgę przedwczorajszą. Więc całkiem możliwe, żeby miał ochotę przekąsić jeszcze jakąś płoteczkę teraz może. No, zobaczymy, czy mu okoń nie będzie przeszkadzał w posiłku. Płotkę, płotkę ów, ówcześniej yy, złapałem już, bo to nie było takie proste. Więc teraz tutaj wrzucimy drapieżnikom do pożarcia. Ja mogę wam nawet, moi drodzy, zaprezentować tą nieszczęsną płoteczkę, która za chwilę zostanie zjedzona. O, taka malutka. O kurwa, upadła mi na podłogę. O, jebana się rzuca. Ech, tak jakby wiedziała, że za chwilę będzie przejebane bardzo. Podnieść tą kurwę z podłogi to też jest zawsze ciekawostka. O, przyrodnicze. Mamy tutaj płoteczkę. Pyk, no i zobaczymy. No miejmy nadzieję, że oko niej nie zeżre. <laughs> I przykleiła się do akwarium. Co za kurwa. Te płotki są niedorobione jakieś. Dobra, pływa sobie, pływa. E, oko jej nie zjadł. Oko jej nie zjadł. Chociaż się zainteresował. No nie, zje ją zaraz. Nie, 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 nie zjadł, nie zjadł. To dobrze. Co na to szczupak? Szczupak nic, leży. Leży po prostu na dnie. Ale chyba, kurwa, coś, coś się podnosi do góry. Leciutko. Aha, aha. Tak, tak, tak. No, no, no. Nie no, okoń, zostaw, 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 kurwa. Zostaw płotkę. No pierdolony, no. Zostaw płotkę. Dostaję spaghetti. No nie, zostaw, no kurwa, zjadł ją, no. <laughs> No trudno.